Hehehehe hihi, dzisiejszy wykładzik zaczniemy od przedstawienia Państwu nowej zajebistej subkulturki tak zwanej emo, ops to znaczy emo. Charakteryzuje się nabiegającymi w kołko smętnymi dzieciakami z żyletkami bądź strzykaweczkami, którymi wstrzykują sobie substancje rozweselające. Można przypuszczać, iż świadczy to o ich niebanalnym poczuciu humoru. Dzieci emo unoszą się jak tropy, bo to zawsze poprawia im zepsuty humorek. Tak zwane imosy często bawią się w gry typu zabili go i ociekł. Nie potrafimy wyszczególnić, na czym polega owa zabawa, lecz wiemy, iż przegrany tej gry siada bądź kładzie się w kącie i płacze, co jest bardzo ciężkim dla imosa wyzwaniem, a koledzy i koleżanki rysują mu szachownicę na włosach. Imole noszą obcisłe sexy cioszki, by nie zamartwiać się, że coś im lata. Często także gdy czują, że nikt nie rozumie ich zabójczo sensownych, błyskotliwych i dorzecznych teorii, przekłuwają sobie różne części ciała, począwszy od mózgu, poprzez otwór odbytniczy, na piętach kończąc. Podsumowując, imo to wesołe dzieci słońca, dla których dzień bez odawania przygłupa to dzień stracony. Code Red, co to właściwie ma być? Przykro nam, ale wiemy o nich tylko tyle, iż są to biedne radzieckie dzieci wojny błagające na Vivie o tandetne imprezki i striptizy dla ubogich. Wstyd się przyznać, że się je zna. Jonas Brothers to potomkowie nieśmiertelnego Johnny'ego Bravo. Ich robota polega na szwendaniu się po najtańszych knajpach na przedmieściach Montevideo i szukaniu poklasków wśród napalonych dzieci. Przypominają oni nieco gomofilce, jednak jeśli się tak bliżej przyjrzeć, to widać zaskakująco ciekawe fryzury świadczące o tym, że mają oni wiele cech z prehistorycznymi plemionami ewolucyjnymi. Jednak myślimy, że po michach mogą sobie jeszcze powalić z pół roku, póki fanki wywalają na nich gały. Warto też zauważyć, że ich piosenki to jedna wielka wołaczka o pomoc. Miley Cyrus, której włosy tłuszczem ociekają, to wbrew pozorom słynna prezenterka telewizji Trwam. Należy ona także do zakonu, w którym pokazanie swoich zębów jest równoznaczne co strzał w mordę. Gra ona w smętnych muzikalach, które opowiadają o nieco przynudzającej lekcji W F O, na której jest ona niećwiczącą z powodu niedyspozycji umysłowej. Zwie się ona tam Hanka Michigan, bądź też Hanka Nevada, gdyż jej zafascynowanie sięga amerykańskiej muzyki country. Miley Cyrus od czasu do czasu ocina sobie wrzucanko zdjęć na elitarny portal fotka kropka żal kropka p l, gdzie wywala bebech bądź łajdaczy się w rytm muzyczki medytacyjno-relaksacyjnej. Kate Ryan, która całe noce łazi jak lunatyk w poszukiwaniu kij wie czego, to najlepszy przykład tego, że nie warto robić z siebie głupa w telewizji. Jej twarz, jakże przypominająca rozrzutnik do gnoju, zwykle wyraża obojętność, która może być skutkiem nadużywania w celach konsumpcyjnych nawozów sztucznych. Kiczowate ubranka tego pomarszczeńca są sprowadzane z egzotycznych lumpeksów z obrzeży kazachstańskich prowincji. Warto również wspomnieć, że jej piosenki opowiadające o prasowaniu niedziałającym już żelazkiem nie nadają się nawet na urodziny pięciolatka. Niejaki Danny pojebany, nazywany przez znajomych po prostu pojebanym, ostatnio zainwestował w plantację bananów na Alasce. Po udanej transakcji nasz bohater zdecydował się wybrać na pielenie chwastów tak jak go uczyła babcia Kazia. Jednak w podróży na pokładzie jednoosobowego szybowca zaatakowała go banda libańskich terrorystów w różowych uniformach. Błahahahach. Niestety błahahahach to nie jest śmieszne hahaha, oni mu przemodelowali twarzyczkę. Rezultat widzimy na załączonym powyżej zdjęciu. Jego błądzący wzrok utwierdza nas w przekonaniu, że dalej otrzymuje listy z pogróżkami i szantażem, że jeśli nie przefarbuje włosów na zielono i nie ubierze się w różowy lateks, zrobią mu z dupy jesień średniowiecza. Tokio Hotel to sweetie pretty sexy bogowie. Są tak boscy, że wszyscy z ich koncertów wychodzą w mokrych majtkach. Bill to najbościejszy z nich z bardzo dużym a, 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 poziomem inteligencji. Tom sam nazywa siebie bogiem seksu i ma absolutną rację. Georg to taka słodka rozdziawa z superfryzem na głowie oczywiście. Gostawcio natomiast to okryty seksoholik. Hoa hoa, no w końcu cicha woda brzegi rwie. Tak więc podsumowując, ta fantastyczna czworka to przykład, że bogowie są nawet na ziemi. Są wśród nas. Uwaga, uwaga, kto nie znasz fajnego świnki, niech teraz uważa. To najpiękniejszy, najmądrzejszy, najładniej obrany i jakże seksownie wyglądający w tych przybrodzonych trawą szortach piłkarskich piłkarz Bayern Monachium. A o o a o orgazm. Ach te jego włosy, oczywiście na głowie, gdyż uwaga uwaga on się goli. Nogi oczywiście. Jego uśmiech zwala z nóg miliony dziewczyn na całym świecie i nie pozwala im spać w nocy. Jego świński ryjek aż prosi się o całowanie. Jego najnowsza kolekcja przekąsek wieprzowych jest oficjalnie uważana za przełom w niemieckim masarnictwie. Jedz świnkę wieprzowinkę, będziesz wielki i będziesz mógł kopać piłkę. Żart je to, co z rosyjskiego oznacza żart na lato, to takie dziwne psychodeliczne stworzenie. Rzekomo jest to człowiek, jednak choroby mu dolegające utwierdzają nas w przekonaniu, iż to coś to najprawdopodobniej główna przyczyna napisania przez Kopernika o obrotach sfer niebieskich. Jednak jeszcze bardziej prawdopodobne plotki to takie, gdzie uważany jest on przez rosyjskiego kosmonautę Jurija Gagarina za pierwsze poznane bezmózgie ciało w kosmosie. Sam jego zespolik o nazwie Pół minuty do Marsa świadczy o tym, że brak dodatkowej masy, w tym przypadku mózgu, może znacznie przyspieszyć wszelkie prędkości kosmiczne. Bliskie kontakty z tymi niezidentyfikowanymi obiektami chodząco grającymi pokończyły się tragicznie, począwszy od wyssania mózgu, aż po porwanie ich i wysiadkę na Plutonie. Warto również dodać, że ich piosenki mówią o badaniach i ich dziwnych transferów, którymi przyjeżdżają na tajne spotkania, które oni nazywają koncertami. Mają one niepokojąco spodkowy kształt i sraczkowy, zardzewiały kolor.